Drodzy, być może wielu z Was zna to krótkie opowiadanie Bruno Ferrero o człowieku, który zagubił się na pustyni i tak krążąc po tej pustyni, krążąc, nie mogąc odnaleźć drogi i umierając już niemalże z pragnienia, spotkał na swojej drodze sprzedawcę krawatów. Szaleństwo. Na pustyni sprzedawać krawaty. Miał ich całe mnóstwo ten człowiek i bardzo mu zależało, żeby przynajmniej jeden sprzedać temu zagubionemu wędrowcy. Ten, rzecz jasna, ufuknął go, że wody potrzebuje, a nie krawata. A więc rozstali się, a wędrowiec poszedł dalej. Szedł, szedł i szedł, aż nagle wyłoniła się gdzieś z tej pustyni wspaniała restauracja z licznymi samochodami wokół. Na początku myślał, że to Fata Morgana, ale podszedł bliżej, okazało się, że, że nie, że to realny budynek. Taki udręczony i umęczony zdołał wyjęczyć tylko wody, na co wspaniały stróż u drzwi w liberii ze złotymi guzikami powiedział: bardzo nam przykro, ale nie obsługujemy gości bez krawatów. Wrócę do tego za chwilę. Drodzy, widzimy dzisiaj Jezusa na pustyni. Pustynia nie jest środowiskiem dla życia. Na pewno nie dla życia człowieka. Owszem, trochę tam różnych organizmów żyje. Wiemy to ze wspaniałych filmów przyrodniczych, których jest całe mnóstwo. Czasem podziwiamy te ujęcia, zdjęcia, jak to możliwe, że ktoś to nakręcił. Te formy życia jednak są, powiedzielibyśmy, mocno dzikie i zupełnie odmienne od tych, które zwykliśmy no, określać czy, czy traktować jako przyjazne człowiekowi. Nie mamy tam na tej pustyni te, te węże, te skorpiony, te pająki wszelakie. No, oczywiście trochę pożywienia dla nich, czyli jakichś tam, yy, powiedzielibyśmy, małych pluszaków, które, yy, które służą za pokarm. No generalnie niesympatyczne miejsce. Ale oczywiście to tylko cząstka prawdy o pustyni, bo można by ten wątek ciągnąć dalej. Nie? To jest miejsce bezwodne, to jest miejsce, na którym panują trudne warunki, nie? Bo w dzień temperatura wzrasta do bardzo wysokiej, w nocy spada do bardzo niskiej. Co jakiś czas zdarzają się jakieś burze piaskowe, sytuacja zmienia się, potrafi się zmieniać w mgnieniu oka. Jest to miejsce niewątpliwie niebezpieczne dla człowieka, zwłaszcza dla takiego, który się zagubi. Na pustynię nie szło się samemu. Na pustynię, jeśli się szło, to z karawaną, która miała bardzo ściśle określony plan. Wiedziała, dokąd zmierza, którędy, w jaki sposób. To musiało być wszystko przygotowane. Trzeba mie- było mieć ze sobą zapasy, żeby nie umrzeć po drodze, żeby nie stało się nic, co mogłoby tej eskapadzie zaszkodzić. Pustynia jest miejscem, na którym nie ma bodźców. Tam Tam jest cisza, tam jest jakby przestrzeń, w której to oddziaływanie świata jest bardzo ograniczone. Dlatego pustynia nie jest miejscem, na które człowiek idzie, powiedzielibyśmy, z własnej nieprzymuszonej woli od tak. Na pustynię się nie jedzie dla relaksu. Na pustynię się nie jedzie na wakacje. I Jezus też nie udał się na pustynię na wakacje. Czytamy, że Duch Święty wyprowadził go, Duch Boży go wyprowadził. Są tłumaczenia, które mówią, wyrzucił go na pustynię. Czyli wprowadził go w to nieprzyjazne środowisko. Po co? No po to, żeby Jezus doświadczył w pełni swojego człowieczeństwa. Człowieczeństwa, które jest ograniczone. Każde człowieczeństwo jest ograniczone. To, które przyjął Syn Boży, ono również było ograniczone. W sensie możliwości fizycznych, w sensie jakby tych walorów, które Pan Bóg wszczepił w człowieka. Na tym polegało ogołocenie Syna Bożego, że przyjął takie ciało jak nasze. czterdzieści dni spędzone w głodzie i pragnieniu, w tym bardzo nieprzyjaznym miejscu, to jest niezwykła szkoła człowieczeństwa. To jest niezwykła szkoła jakby mocy czy niemocy, która jest w nas. I to jest niezwykła szkoła zależności. I to wydaje mi się być istotne dla dzisiejszej Ewangelii, dla dnia dzisiejszego, dla momentu Wielkiego Postu, w którym się znajdujemy. Nie? Pustynia wyrabia zależność. I to nie zależność od spraw tego świata. I to nie zależność od, nie wiem, dzikiej przyrody. I to nie zależność od samego siebie, ale wyłącznie od Boga. Na pustyni można przeżyć tylko wtedy, jeżeli Bóg zdecyduje, że tak będzie. Nie inaczej. Zależność. To jest to, co dzisiaj pokazuje nam Pan. I ta zależność od Ojca, ona jakby sprawia, że, że Jezus jest w kontakcie ze światem przyrody, z tym zwierzyńcem, który no, dla nas jest nieprzyjazny i myśmy się już dawno z nim rozstali i nie widzimy w nim szczególnie wielkiej wartości. Natomiast powstaje wrażenie, jakby te zwierzęta pustynne gościły Jezusa u siebie, ale też jest w kontakcie z tym światem, który jest dużo bardziej realny niż nasz, ze światem duchowym. Aniołowie, wysłannicy Ojca, którzy Mu służą, którzy pokrzepiają Jego omdlałe ciało, którzy pomagają Mu wytrwać, którzy pomagają Mu się modlić, którzy pomagają Mu jakby przejść przez ten etap. Etap, który rodzi głosiciela słowa, etap, który rodzi Mesjasza Bożego, który idzie w świat, po to, aby zwiastować dobrą nowinę, po to, aby zwiastować Ewangelię.
I tak sobie myślę, że kiedy Pan z tej pustyni wyszedł i wszedł w te zielone i bujne roślinnością obszary Galilei, była ta północna część Palestyny, bardzo atrakcyjna dla najeźdźców właśnie ze względu na swoją żyzność. Południe pustynne to Judea ze świątynią, z Jerozolimą. Kiedy wszedł w tę rzeczywistość piękną na pierwszy rzut oka, bardzo różniącą się od pustynnej, to musiał stwierdzić, że wcale się tak bardzo ta rzeczywistość od pustyni nie różni. Że to, co zastał w tym świecie, to, w co wszedł, wcale tak bardzo nie różni się od pustyni. Dlatego, że w tym świecie, ku któremu poszedł, aby głosić Ewangelię, też jakby tym pierwszym, który obwieszczał swoje panowanie, ogłaszał je, był demon. On zresztą na pustyni w innych redakcjach ewangelicznych bardzo jasno na to wskazuje. Oddaj mi pokłon, mówi do Jezusa, a ja dam ci te wszystkie królestwa, bo one do mnie należą. Na jakiej podstawie one należą do demona? Przecież Bóg go nie intronizował w tym świecie. A więc kto? Ano człowiek. Ten świat, który z założenia Bożego miał być piękny, miał być przyjazny, miał służyć człowiekowi na wszystkie możliwe sposoby, miał być rajem. Ten świat został przemieniony w pustynię, choć wizualnie jest pięknie zielono, tętni życie. To tak naprawdę pustynia polega na tym, że ten świat został zawłaszczony przez demona na wniosek człowieka. To myśmy go intronizowali, nie Bóg. I wiecie, tak w czasach Jezusa, jak i w naszych, to jest prawdziwe, to wciąż jest prawdziwe. Zobaczcie, pierwszy cud, który Jezus, którego Jezus dokonuje w Ewangelii Świętego Marka, to jest wyrzucenie demona z człowieka, który jest w synagodze. To jest cud, powiedzielibyśmy, programowy. To jest cud, w którym Jezus pokazuje, po to przyszedłem. Nie? Po to przyszedłem wypchnąć go, odebrać mu to panowanie nad światem. A człowiek z uporem maniaka, z uporem godnym lepszej sprawy, ciągle to panowanie złemu przywraca. Zobaczcie dzisiaj, kiedy sobie chodzimy po tych pustyniach naszych miast, no przecież to wszystko stoi na głowie. Przecież e, jakby rozum usnął.
Nawet w kościele niejednokrotnie. Robi furorę w ostatnich dniach filmik rozsyłany sobie przez setki ludzi w jednym z kościołów niemieckich, kiedy jest rozdawane Najświętsze Ciało Chrystusowe. W tym samym czasie jakiś klaun przebrany na tle kaczuszek tańczy z całym kościołem. No chore. To budzi największe obrzydzenie. Do jakiego poziomu można dojść bez rozumu, żeby funkcjonować w takim kluczu? Drugi filmik, który robi zawrotną karierę, to jest katedra Świętego Patryka w Nowym Jorku i pogrzeb transseksualisty, wybitnego, nowojorskiego, zwolennika prostytucji na przykład. Na pogrzebie, którego ksiądz zwraca się, mówiąc o tym mężczyźnie, nasza siostra. A ludziom, którzy są poprzebierani fikuśnie, mówi, nigdy tu poza Wielkanocą tak pięknie ubranych ludzi nie było w tej katedrze. Cudownie. Rozum śpi, a diabeł siedzi i zaciera rączki. I tak jakbyśmy się zaparli i chcieli udowodnić Bogu, możesz mówić sobie swoje, a my i tak pokażemy ci, że wiemy lepiej. A my i tak ci udowodnimy, że sami będziemy przeżywać nasze życie, bez ciebie, bez zależności. Będziemy niezależni. Jakiś czas temu natrafiłem na dokument w telewizji mówiący o stowarzyszeniu, które wierzy, że osiągną nieśmiertelność tu na ziemi, że medycyna już za chwilę postąpi tak bardzo, że... I jedną z wiodących twarzy tego stowarzyszenia jest jakaś kobieta, której nazwiska już nie pomnę, w każdym razie pani po osiemdziesiątce, wyglądała jakby wstała z krypty, otrzepała się z prochu i, i wyszła udzielić wywiadu. I pani przedstawia piękne założenie tego ruchu. Mówi na pytanie, jak będzie wyglądał świat, w którym będzie nieśmiertelność. Pani mówi, będzie piękny, a ludzie wreszcie zrozumieją, że są ciekawsze rzeczy niż płodzenie dzieci. Żyjemy na pustyni, drodzy. Na pustyni, na której rozum przede wszystkim został zagłuszony. Na pustyni, na której wszelka zależność od Boga jawi się jako passé, jako coś, czego trzeba się wyrzec, co trzeba odrzucić. I na to wszystko sprzedawcy krawatów.
Bo głosiciele Ewangelii jawią się jako idioci w tym świecie, którzy próbują ludziom sprzedać coś, czego ci w żadnym wypadku nie potrzebują. Krawaty na pustyni. Ewangelia, dobra nowina w przestrzeni nowoczesności tego świata. Szaleństwo. Nikomu to nie jest potrzebne. A jednak, kiedy dotrzemy do bram życia, to okaże się i dla wielu z nich, dla wielu z tych, którzy po pustyniach tego świata krążą, będzie to odkrycie szokujące i bardzo bolesne, że tam bez krawata wejść się nie da. Tam bez przemienionego serca wejść się nie da. Tego krawata, który wydaje się dzisiaj więzić, być niewygodnym, paraliżować życie. Tego krawata, który na pustyni powinien być zamieniony na dres, żeby było wygodnie. Wygoda, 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 wszędzie. Żeby było przyjemnie i wygodnie. To jest ideał dzisiaj. Będzie niespodzianka. I to nie dlatego, że Bóg jest podły i ludzi wtyka na minę i w jakiś sposób ich próbuje oszukać. <laughs> Nie, On od dwudziestu wieków powtarza ciągle to samo. Załóż ten krawat, bo on jest życiodajny. Bo to właśnie ten ewangeliczny krawat da ci dystans, niezbędny dystans do szaleństwa tej pustyni, po której kroczysz. Bo to właśnie ten ewangeliczny krawat będzie ci przypominał, że istnieje jakiś inny świat. Bo to właśnie ten ewangeliczny krawat da ci zdrowe podejście, da ci ten konserwatyzm zdrowy, który jest nam wszystkim potrzebny, żebyśmy za każdą głupią nowinką nie biegali jak pelikany, które łykają wszystko, co się im rzuci. Właśnie po to Pan przychodzi z Ewangelią i mówi: uwierz. Jeśli uwierzysz, twoje serce zostanie przemienione i będziesz bezpieczny. Jan Chrzciciel odrobinę wcześniej powie: ratujcie się z tego przewrotnego pokolenia. Obudźcie rozum, a z nim niech się obudzi wiara. U progu Wielkiego Postu wołam jako sprzedawca ewangelicznych krawatów. Sprzedawca, który nic nie chce, który nie chce pieniążka, który was prosi, weźcie tę Ewangelię i żyjcie nią, bo ona jest źródłem życia. Amen.